Cześć, dzień dobry, ja nazywam się Artur Szafran i witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmie na moim nowym kanale Quadosfera. Słuchajcie, za mną jak widzicie stoi kymco M X U pięćset pięćdziesiąt. Rozpoczyna się sezon wiosenny, także chcę sobie zrobić taki krótki przegląd na zasadzie nasmarowania po prostu tej dźwigni od zmiany biegów. Jak ją ruszam, to czuję po prostu, że to jest tam wszystko suche, skrzypi, więc po prostu chciałem to rozebrać, zobaczyć jak to wygląda od wewnątrz i będziemy to musieli przesmarować. Także co, biorę się do pracy, słuchajcie. Tutaj jak widzicie musimy sobie ściągnąć cały ten boczek, musimy ściągnąć również pokrywę tutaj tego schowka, oczywiście siedzenie, no i tą wajchę wtedy zobaczymy i będziemy widzieć, jak to wygląda. Także ja tak jak mówię, biorę się do pracy, nie będę was zanudzał ściąganiem tego wszystkiego, jest tutaj dużo odkręcania, także puszczam sobie teraz timelapsa i pokażę wam, jak już będzie ściągnięte. Jak widzicie, pierwszy etap tego rozbierania mamy już za sobą. Tutaj ten stopień, który mamy zawsze pod lewą nogą, jest już ściągnięty. Pokazała nam się rama i ten uchwyt, który tutaj do ramy jest przykręcony. I widzimy tutaj już jakieś oznaczenia silnika, więc lecimy sobie z tą rozbiórką dalej. Dobra, moi drodzy, jak widzicie tutaj już siedzenie, pokrywę schowka. Mamy ściągniętą również ten przedni panel tutaj. Zobaczcie, cały quad jest w błocie. Nie wiedziałem, że to wszystko się tak tutaj brudzi pod spodem. Także będzie tutaj trzeba częściej zaglądać i czyścić. Oczywiście jak to ściągnę, zaraz sobie tu wszystko poczyszczę, e, tak żeby jak najdłużej utrzymać go w dobrej kondycji. No i co, żeby ściągnąć ten panel, to tutaj gdzieś podobno trzeba szarpnąć. Widziałem u wspaniałego na blogu, na vlogu. I powinien nam z tego tutaj zaczepu gdzieś wyskoczyć, tak? Nie chciałbym tego urwać. Poczekajcie.
Tutaj trzeba to... Aha, tu mogę wsunąć w rękę, tak. I delikatnie szarpnąć do góry. O! Faktycznie jest tutaj taki plastik i on musi wyjść. Dosyć tak ciasno to siedzi. Także dobrze, że tutaj niczego nie złamałem. Następnie trzeba troszkę to przesunąć w tamtą stronę. Okej, no i mamy. Zobaczcie, cały boczek nam zszedł. Tutaj mamy komplet tych plasticzków. No i co? I pokazała nam się ta dźwignia zmiany biegów. Zobaczcie, tutaj jeszcze jakiś patyk. Tak ona wygląda. I słyszycie? Tutaj wszystko mi skrzypi na tym wodziku. Dlatego będzie trzeba wziąć i to wszystko tutaj przesmarować. Ciekawe, czy to musi być tutaj ściśnięte na maksa, czy to... Nie no, musi mieć jakiś luz. Więc ten luz tutaj musimy zostawić. Ale troszeczkę się to tutaj wszystko telepie. No ale nic, dobra, tutaj zobaczcie, widzimy, że nie ma w ogóle żadnego smaru. Więc... I tutaj również, zobaczcie. Więc po prostu będę chciał to przesmarować, tak żeby e, tego za szybko nie wyrobić. No i żeby to tak nie skrzypiało po prostu, bo to też troszeczkę deprymuje, jak gdzieś tam pod ręką to wszystko skrzypi. No i co? Zobaczcie, mamy tutaj od góry widoczny silnik, głowicę, cylinder. E, tutaj jest świeca z tego co widzę. Więc dostęp do takich najważniejszych rzeczy jest. Oczywiście sobie to wszystko tutaj teraz poczyszczę. Poodkurzam z tego brudu. Zobaczcie, tutaj mamy jeszcze rozrusznik widoczny od góry. Także poodkurzam, poczyszczę, tak jak mówię. No i złożę sobie to do kupy. Ostatnio jeździliśmy po rzece, więc tutaj od spodu jest dosyć mocno czyściutki, wyczyszczony, <laughs> wypłukany można powiedzieć. Ale od góry tego błota sporo zostało. Kupiłem, zobaczcie, taki oto biały smar litowy z P T F E. Odporny na działania wody i soli, nie spływa z powierzchni pionowych, działa antykorozyjnie. Więc psikniemy sobie tutaj.
Na te elementy, o których wam mówiłem. Przyszedł pomocnik. Powąchaj, jak ładnie pachnie, kurde. Nie?
No.
Takim smarem ładnym. Dobra. Mamy to mniej więcej zapsikane. Poruszamy troszkę, żeby weszło tu i tam. No i słuchajcie, już nie skrzypi. Więc jest sukces, bo na tym najbardziej mi zależało, żeby to po prostu przestało skrzypieć. Więc już jest sukces. Psikniemy sobie jeszcze teraz, żeby uzupełnić po tym, po tym jak poruszaliśmy, żeby to wszystko się tutaj powypełniało. No i elegancko. Mamy zrobione to, co chcieliśmy. Teraz spojrzymy sobie jeszcze tutaj, słuchajcie. Bo zobaczcie, tutaj widzę, że przykorodowała mi ta nakrętka i jakieś takie ślady korozyjne tutaj widzę, więc ściągniemy sobie ten cały uchwyt, tą podstopę i zobaczymy, jak to wygląda tutaj od spodu. Tylko poczekaj, poczekaj. No, kręć. Dobra, wyciągaj. O, weszło. O, popatrz. Widzisz? To nam się tutaj obijało i zaczyna nam korodować. Widzisz? Patrz. No i spójrzcie, ta podstopnica tutaj szybko się dosyć wyobijała i zaczyna ona nam tutaj korodować. I teraz zastanawiam się, jaki może być remedium na coś takiego, żeby to jak najdłużej wytrzymało. Ale chyba po prostu to szlifniemy teraz szczotką i zamalujemy. Kurde, ale ten lakier tutaj jest cienki. Widzisz ty to, chłopie? Całe się łuszczy. Więc trzeba będzie, myślę, te elementy zwyczajnie wypiaskować i zawieźć do proszkowego malowania, żeby ten lakier był bardziej wytrzymały na tych elementach. Także po sezonie, jak pojeździmy, to tak właśnie się tym zajmiemy.
Ok, mamy to poprawione farbą. Damy sobie temu troszkę podeschnąć i za chwilę zabezpieczymy jeszcze całość woskiem. No i co do końca sezonu musi wytrzymać. Jeszcze oczywiście jak nam tutaj kapnęło na wydech, to przetrzemy sobie to z tego smaru, bo jest on pewnie łatwopalny, więc żeby gdzieś nam się tutaj nie zaczął na tym wydechu tlić, jak odpalimy quada. A tak a propos, to właśnie odpalimy go jeszcze. Zobaczymy sobie tutaj z boku, jak silnik pracuje, czy nie widać żadnych niepokojących objawów, jakichś wycieków i tego typu historii. Ale powiedzmy tak na oko, wszystko wydaje się z tej strony być ok. Więc myślę, że będzie dobrze. Dobra, możemy to składać z powrotem. Wycieramy sobie to jeszcze wszystko tutaj, jak już mamy to na zewnątrz. Dobra, i zakładamy to. Dobra, to nam siadło. Tutaj też powinno nam siąść zaraz. Poczekajcie, tu cyk, wskoczy nam ten plasticzek. Wskoczył bez problemu. To nam musi siąść tutaj. Dobrze myślę? Tak? Tak było chyba, nie? Tak, dobra, cyk. Dobra. Dobra, zaczynamy to składać z powrotem. Dajemy sobie klips jeden. Dobra, klipsik siadł. Powiem wam, że muszę zamówić kilka takich klipsów, bo widzę, że one mogą się wyrabiać czasem, więc żeby mieć do ściągania, do zakładania na stronie Motorlandu, muszę sobie takie klipsy pozamawiać. Dobra, ten plasticzek nam siadł bardzo ładnie. Jeszcze teraz gałeczkę założymy. Gałeczkę sobie lekko podgrzejemy, bo zeszła, a teraz nam nie chce wejść. Dobra, teraz się wsuwa. Okej, siedzi. Dobra, klipsik siadł na gałce. Teraz już się to nie tucze, nie skrzypi, więc mamy efekt osiągnięty. Następnie zakładamy sobie tutaj ten pokrywę tego schowka.
Dobra, co tam następne jest? Ta obudówka teraz musi iść. Dobra, to nam tutaj już przeschło, więc smarujemy to jeszcze woskiem, żeby tutaj ta wilgoć się tego nie imała. No i zobaczcie, wszystko już mamy poskładane i na swoim miejscu. E, a te klucze, słuchajcie, które tutaj mamy pod siedzeniem normalnie, to wezmę i wrzucę sobie tutaj do schowka, ponieważ tam, jak widzieliście, zbiera się sporo wody i zaraz te klucze po prostu będą całe, że tak powiem, sponiewierane przez wilgoć, dlatego wrzucamy je sobie do schowka. E, no i co, jak widzieliście, to zająłem się jeszcze tym tutaj, żeby to wszystko nawoskować pod spodem, żeby usunąć tą korozję, bo oczywiście to się obija jakieś tam kamienie i tego typu rzeczy, kiedy jeździmy po jakichś wybojach. No i naturalne jest, że ten lakier będzie schodził, ale w przerwie teraz następnej, po tym sezonie, myślę, że zaniesiemy to po prostu do, do piaskowania i do lakierni proszkowej, tak żeby jednak ten lakier był na tym grubszy i żebyśmy nie musieli się tym przejmować. I to samo zrobimy sobie z drugiej strony, z tym, że przy kolejnej wymianie oleju będziemy się tam dostawać z drugiej strony do filtra, więc wtedy sobie zaglądniemy na tamtą prawą stronę, bo teraz quad ma przebiegu, słuchajcie, zaraz zobaczymy, bo nawet nie pamiętam dokładnie, czterysta siedemdziesiąt osiem kilometrów, przy stu pięćdziesięciu był pierwszy przegląd i wymiana oleju, przy tysiącu według książki serwisowej jest e, następna wymiana oleju, ale na pewno tutaj zrobimy sobie wcześniej, myślę, że za jakieś dwadzieścia trzydzieści kilometrów ten olej wymienimy sobie w silniku e, i w tylnym moście i przednim, tak żeby to wszystko było ok, bo oczywiście jest to wszystko teraz docierane było, więc myślę, że ten olej wypada sobie jeszcze raz zmienić, tak żeby tutaj jak najdłużej ten, tą żywotność tego silnika utrzymać.